Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie kolejny challenge, a mianowicie mówię tu o 500 plus challenge. Tak, wiem, że już challenge nie są tak popularne na MSP, ale to po prostu nie widziałam, nie mam co nagrywać chwilowo. <clears throat> Was bym chciała przeprosić za mój głos, ale jestem troszeczkę chora, mam kaszel, katar i przez to mam inny też głos. Ale tak jak na ostatnim filmie powiedziałam, że jest konkurs na dripa, dokładnie na bluzkę drip w kolorze czarnym, więc teraz wylosuję jedną osobę i będzie to Lilia 123. Pozdrawiam Cię i zaraz Ci dam bluzeczkę drip. Ale przed tym się jeszcze zaloguję na moje główne konto. Dobra, i już się właśnie loguję. <coughs> I tak, zostało mi 6 dni do końca VIP-a. I mam tylko zwykłego już VIP-a, no bo dostałem przedładowanie od mojej koleżanki Anki. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam też, Aniu. No i niedługo będzie też z tego filmik, jak kupuję VIP-a. Ale na ile to jeszcze Wam nie powiem. Jakieś reklamy to oczywiście na swoim kanale nic nie reklamuję. I nie będę pisała, że nagrywam. Może później. I od razu dam tą bluzeczkę drip. Czekajcie, bo mi tutaj się jeszcze spacja załadowała. I oczywiście dam Ci tutaj grafa, żeby nie było. I dam Ci prezencik. Oczywiście mówiłam, że to będzie bluzka drip, nie czepka, w kolorze czarnym. I muszę ją właśnie poszukać. O, jest. Żeby nie było, dałam Ci. I oczywiście Cię zaproszę jeszcze do znajomych. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten look. Ale dobra, to <clears throat> nie jest film o lookach, tylko o challenge'u. Tak jak mówiłam, to jest 500 plus challenge. Ja daję tu 500 plus, dlatego że no myślę, że to będzie najlepsza kwota. I zrobimy coś takiego, że nie wiem, wejdziemy sobie w to tutaj na razie.
I że na przykład bierzemy jakąś liczbę, na przykład o jakiś sweterek nam się podoba i ma sobie 500, znaczy piątkę. Na przykład, nie wiem, 550 albo 450. Wiecie, o co chodzi. Oczywiście zmieniać wszystko można. Teraz, no, żeby było wiadomo, no to zmieniać kolory można po 5 razy, ile kto tam chce. Żeby nie było nieporozumienia, to mówię to na wstępie właśnie. I tak myślę, czy może właśnie tej bluzy nie założę. I tych spodni. Aczkolwiek no, nie wiem. Na razie to mi pasuje. I oczywiście rzeczy za diamenty się nie liczą. No bo po prostu no, nie są tu za Starcoinsy, tylko za diamenty. Tak samo jak nazwa mówi, dobra, ale nieważne. I może takie piegi weźmiemy w kolorze czarnym. Tak i właśnie możecie widzieć, że mój budżet, że bankrutuje powoli już, tak? Mój budżet maleje na chwilę obecną. Właśnie tu widzę, że nic ciekawego nie ma. A może do tego weźmiemy jakąś tutaj bluzeczki, jakąś ramoneskę. Nie wiem, nie wiem. Coś tu poszukamy. <clears throat> Najciężej będzie jakieś znaleźć dodatki. To na pewno wiem. Możecie napisać, czy wam się podoba ten look, bo on mi się dosyć podoba. Może weźmiemy włosy. Wejdziemy w kategorię włosy. I tu bym chciała kupić za równe 500 Starcoins włosy. No nie wiem dlaczego, ale tak jakoś wzięłam sobie tak. Nie. Nie pytajcie mnie. Myślę, że wezmę te włosy i poszukamy jakiejś kurtki jeansowej do tej białej bluzki. Wow, ale kolorowo, jejku. Ogólnie to ostatnio nie byłam na MSP i no właśnie widzę, że tak dosyć sporo się pozmieniało tutaj. To jest ładne, ale no niestety no, nie ma piątki w sobie. Więc no niestety.
I będziemy tu szukać do tej pory, aż nic nie znajdziemy takiego coś fajnego. Zamiast tej podkoszulki na ramionczka wziąłem taką bluzę jeansową i teraz myślę, że kupię, że znajdę jakieś buty i tu bym chciał jakieś buty sportowe, to na pewno. I może tutaj będzie coś fajnego takiego. I chyba wybiorę te buty. I teraz no mam tu 5 rzeczy i teraz podmieniam właśnie kolorki. Tu myślę, że one będą czarne. Tak samo ta podkoszuleczka biała. To będzie czarna. No i tak myślę, że to kupimy i to będzie już koniec tego filmu. Więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tam zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie napisać komentarza pod tym filmem i to było na tyle. Do zobaczenia, cześć!